To straszne. Witaj na kanale To Straszne. Jeśli lubisz świeże pasty, kliknij suba, zostaw łapkę w górę i usiądź wygodnie. Niech mrok będzie z nami.
Adam. Mam na imię Ada i od urodzenia mieszkam w Nowej Hucie, na typowym osiedlu czteropiętrowych bloków. Takie miejsca raczej nie kojarzą się z nawiedzeniami, ale to właśnie tu przeżyłam najbardziej upiorną historię w moim życiu. Mieszkaliśmy w trójkę. Mama, mój brat Łukasz i ja. Mama pracuje jako pielęgniarka w ośrodku zdrowia, ale czasem bierze nocne dyżury przy prywatnych pacjentach, żeby dorobić. Doszła do wniosku, że jesteśmy z bratem na tyle dojrzali, że możemy spokojnie zostawać w mieszkaniu na noc sami, nie odwalając przy tym niczego głupiego. Nie miała racji. Zazwyczaj rzeczywiście zachowywaliśmy się odpowiedzialnie. Zamykaliśmy drzwi na klucz, oglądaliśmy jakiś film albo uczyliśmy się w swoich pokojach, a potem szliśmy spać. Czasem zapraszaliśmy znajomych, ale to były normalne posiadówki przy muzyce, żadne ekscesy. Tym razem miało być podobnie. Był ciepły czerwcowy wieczór i mama szykowała się do pracy. Przyszła do mnie moja przyjaciółka Paulina, a Łukasz czekał na swojego kumpla z klatki obok. Kuba miał przyprowadzić swoją nową dziewczynę, więc byliśmy zaciekawieni. Przyszli zaraz po wyjściu mamy. Rozsiedliśmy się w salonie, rozmawiając o szkole i planach wakacyjnych. Anka, nowa dziewczyna Kuby, powiedziała, że zaraz po zakończeniu roku szkolnego jedzie do nawiedzonego pensjonatu, po czym zrobiła efektowną pauzę. Parsknęłam śmiechem, myśląc, że to dziwaczny żart, ale Anka spojrzała na mnie urażona i powiedziała: Naprawdę, moja ciotka ma w górach pensjonat i co roku jeżdżę jej trochę pomagać. Tam od razu czuć, że z tym miejscem jest coś nie tak. Na drugim piętrze jest pokój, którego ciotka już nie próbuje wynajmować, bo zawsze kończyło się to jakimś zamieszaniem w środku nocy. Teraz zrobiła tam składzik i efekt jest taki, że obsługa stara się upychać wszystko po innych pomieszczeniach, byle tylko tam nie wchodzić. No ale co się konkretnie dzieje? Dopytywałam. Kiedy przyjeżdżali ludzie z dziećmi, to one nigdy nie mogły spać w tym pokoju. Niektóre mówiły, że na żyrandolu huśta się straszny pan. Kiedyś udało nam się z ciotką przywołać ducha faceta, który zmarł w tamtym pokoju. Powiesił się na żyrandolu.
Jak to przywołać ducha? No wiecie, podczas seansu. Nie robiliście tego nigdy? Jasne, że nie, odpowiedziałam. Niby po co? Nie wierzę w takie rzeczy. A chcesz się przekonać? Zapytała Anka. Niby jak? Masz przy sobie tabliczkę Ouija? Nie jest potrzebna. Wszystkie rzeczy na pewno macie w domu. Anka uśmiechnęła się. Czy może jednak troszeczkę się boisz? Prychnęłam. Nie, nie bałam się. Po prostu nie widziałam potrzeby, żeby tracić czas na głupoty. Ale reszta najwyraźniej była zachwycona perspektywą porozmawiania z truposzami, bo zaczęli wypytywać Ankę o to, co przygotować do takiego seansu. Zażądała książeczki do nabożeństwa, sznurka, klucza i białej świecy. Mieliśmy prawie wszystko. Łukasz poszedł pożyczyć książeczkę od sąsiadki z naprzeciwka. Nie wierzyłam własnym oczom. Oni naprawdę chcieli to zrobić. Zgromadzili wszystkie przedmioty na środku stołu. Anka zaciągnęła zasłony i zapaliła świecę, a potem zaczęła obwiązywać książeczkę i klucz sznurkiem. Mimo woli zaczęło mnie to ciekawić. Niech każdy położy palec na kluczu i skoncentruje się na kontakcie, który musimy nawiązać. Nie za bardzo wiedziałam, co mam dokładnie robić, więc siedziałam i obserwowałam pozostałych. Paula miała zamknięte oczy, Kuba zerkał na Ankę, a Łukasz wpatrywał się w książeczkę z kluczem. Czy jest tu ktoś, kto chce z nami porozmawiać? Nic się nie działo. Chyba jesteśmy mało interesujący, zauważyłam. Ciii, nie żartuj sobie. Jeśli jest tu ktoś oprócz nas, niech da nam znak. Czy ktoś jest z nami? Wtedy coś łupnęło w sufit. Podskoczyliśmy i odruchowo spojrzeliśmy w górę. Pewnie sąsiadowi coś spadło, wyjaśniłam. W tym momencie klucz, który trzymaliśmy wspólnie, przechylił książeczkę na bok, tak że wyleciała nam z rąk. Paula krzyknęła. Ktoś tu jest, wyszeptała Anka. Podejrzewałam raczej, że ktoś tu poruszył książeczką, kiedy reszta patrzyła w górę. Niestety nie mogłam tego udowodnić. Ułożyliśmy wszystko z powrotem tak jak trzeba. Jesteś z nami? Klucz w książeczce drgnął. Widziałam to, ale nie udało mi się dostrzec, kto nim poruszył. Czy chcesz z nami porozmawiać? Znowu drgnięcie. Powiesz nam, jak masz na imię? Klucz znowu się poruszył, a wtedy Anka zaczęła recytować alfabet. Książeczka z kluczem reagowała na właściwe litery gwałtownym ruchem w naszą stronę. Litery ułożyły się w słowo Adam.
Nie powiem, byłam pod wrażeniem. Nie mogłam dojść do tego, jak Anka to robi, ale wyglądało to tak, jakby rzeczywiście nikt z nas nie poruszał kluczem. Niezła sztuczka, musiałam przyznać, chociaż Anka zaczęła mi już trochę działać na nerwy. Gdzie jesteś? Zapytała i zaczęła znów wymieniać litery, kiedy usłyszeliśmy walenie do drzwi. Poderwaliśmy się z krzeseł. To na pewno sąsiad czegoś chce, powiedział Łukasz i już chciał wstać, kiedy Anka złapała go za ramię. Nie, nie idź, poczekaj. Pukanie powtórzyło się. Kto tam? Zawołałam. Cisza. To na pewno on, powiedziała Paulina. Daj spokój, nie ma się czego bać. Duchy nie pukają do drzwi. Skąd wiesz? Zapytała Anka. Nie boisz się nic a nic? A czego tu się bać? Nawet mogę go zaprosić. Otwarte! Chodź, Adam, zapraszamy! Zawołałam, a Anka zbladła. Co ty robisz? Nie wolno tak. Nie zaprasza się obcych bytów do domu, bo jak naprawdę przyjdą, możesz mieć przesrane. Jakoś nic się nie dzieje. Zobacz, nie skorzystał z zaproszenia. Próbowaliśmy jeszcze raz zadawać pytania Adamowi, ale chyba sobie poszedł, bo klucz pod naszymi palcami pozostawał nieruchomy. W końcu Anka odwołała ducha, zgasiła świecę, posprzątaliśmy ze stołu i rozeszliśmy się. To był dziwny wieczór. Długo nie mogłam zasnąć, a kiedy wreszcie zapadłam w drzemkę, wyrwał mnie z niej jakiś dźwięk. Leżałam nasłuchując. Ktoś cicho otworzył, a potem zamknął drzwi. To mama wróciła. Wcześnie jak na nią, bo było jeszcze ciemno. Po chwili usłyszałam, jak mama idzie cicho przez przedpokój i zatrzymuje się na chwilę w drzwiach mojego pokoju. Przewróciłam się na drugi bok i zasnęłam z powrotem. Wczesnym rankiem siedziałam w kuchni, pijąc herbatę i przeglądając wiadomości w telefonie, kiedy usłyszałam chrobotanie klucza w zamku. Zdziwiona wyjrzałam do przedpokoju i zobaczyłam mamę. Dopiero teraz wróciłaś? Zapytałam. Tak jak zwykle. Spodziewałaś się mnie wcześniej? Nie, nie. Po prostu wydawało mi się, że słyszałam nocą, jak wchodzisz do domu. Musiało mi się śnić. Nieważne. Pomyślałam tylko, że to był bardzo realistyczny sen. Kilka dni później szykowałam projekt do szkoły. Nie wydawał się zbyt absorbujący, więc oczywiście zabrałam się do niego dopiero dzień przed terminem oddania. Zanim napisałam teksty, wydrukowałam zdjęcia i przygotowałam podkład na przyklejenie tego wszystkiego, była prawie północ. Wszyscy już spali.
Przejrzałam biurko w poszukiwaniu nożyczek, ale nie mogłam ich znaleźć. Sprawdziłam plecak, półki, potem podłogę. Ech, przecież już prawie skończyłam i zamiast spać, od pół godziny przewracałam pokój do góry nogami. Poszłam do brata i przejrzałam pobieżnie po ciemku jego biurko, ale też bezskutecznie. Zrezygnowana poszłam spać, uznawszy, że nie ma innego sposobu niż dokończyć projekt rano w szkole. Kilka godzin później zadzwonił budzik w moim telefonie. Chciałam przełączyć go na drzemkę, nie otwierając oczu, ale zamiast telefonu poczułam pod dłonią coś dziwnego. Otworzyłam oczy i zobaczyłam 4 pary nożyczek leżące tuż przy mojej twarzy na poduszce. Zerwałam się z łóżka. Czy to możliwe, żeby przez cały czas nożyczki leżały tutaj, kiedy ich wczoraj szukałam? Nie, mogłam być zmęczona, ale nie aż tak, żeby iść spać z ostrymi przedmiotami przy twarzy. O taki głupi żart mogłabym posądzić Łukasza, ale on przecież nawet nie wiedział, że szukam nożyczek. Czy to możliwe, że w nocy lunatykowałam? Nadszedł koniec roku szkolnego. Szykowałam się na rozdanie świadectw w łazience. Łukasz poszedł już do swojej szkoły. Dokończyłam makijaż, założyłam białą koszulę i stojąc pod drzwiami sięgnęłam do wieszaka na klucze. Ale moich kluczy tam nie było. Dziwne, bo naprawdę zawsze je tam zostawiam. To odruch. Sprawdziłam torebkę. Nie ma. No nie do wiary. Nie wyjdę. Nasz zamek po zamknięciu kluczem można otworzyć tylko ponownie przekręcając klucz. Nie mamy zasuwy od strony mieszkania. Łukasz musiał zamknąć mieszkanie wychodząc i w ten sposób niechcący mnie uwięził. Odsunęłam szafkę na buty i zwinęłam chodnik. Czułam, jak pot spływa mi po plecach. Zdjęłam koszulę i przeszukałam pokój, a potem kuchnię. Po kluczach ani śladu. Napisałam do Pauli, a potem zadzwoniłam do wychowawczyni, tłumacząc, że jestem zatrzaśnięta w domu i prosząc o wydanie mojego świadectwa Paulinie. Siedziałam zamknięta jeszcze 5 godzin, bo mój brat po rozdaniu świadectw świętował zakończenie roku w pubie z kolegami. Opowiadałam mu właśnie dziwne wypadki z rana, kiedy wróciła mama. Przywitała się z nami i zapytała, jak było w szkole. Kiedy powiedziałam, że nigdzie dziś nie wyszłam, bo nie mogłam znaleźć kluczy, powiedziała: to bardzo dziwne, Ada, bo twoje klucze wiszą na wieszaku. Podeszłam do drzwi. Klucze wisiały, jakby nigdy nic. To niemożliwe, mamo, szukałam tu milion razy. Ale zdałaś, prawda? Mamo, żartowałam, no już, czasami tak jest. Człowiek szuka czegoś, a okazuje się, że to cały czas leżało pod ręką. Pewnie jesteś przemęczona nauką. Nie przejmuj się tak.
Wieczorem przyszła Paula z moim świadectwem. Dołączył do nas Łukasz i siedzieliśmy w moim pokoju. Oni w świetnych nastrojach, a ja w takim sobie. Co ci jest, Ada? Zapytała moja przyjaciółka. No nic, wygląda na to, że jestem chora psychicznie. Mam urojenia.
O, już nie wymyślaj. To, że zgubiłaś klucze, nie znaczy, że sfiksowałaś,
ocenił brat. Właśnie o to chodzi, że ja ich nie zgubiłam. Mogę przysiąc, że wcześniej ich nie było, a przecież przez cały dzień wisiały na miejscu. No jak to jest możliwe?
Nie wiem, ale jak wróciłem i mi o tym mówiłaś, to spojrzałem na wieszak i nie widziałem tam żadnych kluczy. Więc jak coś, to ja też mam urojenia.
Ale to jeszcze nie wszystko. Coś się ze mną dzieje od kilku tygodni. Opowiedziałam im o tym, jak znalazłam na poduszce nożyczki i o krokach w nocy. A jeśli to Adam? Zapytała Paulina. Jaki Adam? Ten, którego zaprosiłaś do domu. Kiedy to się zaczęło? Czy to nie było zaraz po tym, jak wywoływaliśmy u was duchy? Nie no, Paula, chyba nie chcesz mi powiedzieć, że duchy schowały mi klucze. A masz jakieś lepsze wytłumaczenie? Zobacz, bawiliśmy się w seans spirytystyczny, a w nocy to, co zaprosiłaś, przylazło. Chowa ci rzeczy i prawie pocięło ci twarz, jak spałaś. Dzisiaj uwięziło cię w mieszkaniu. A co jakby był pożar? To straszne. Powinniśmy coś zrobić, zanim naprawdę zwariujesz.
Może dobrze by było tu zaprosić Ankę. Kto wie, może ona umie to coś wyrzucić,
odezwał się Łukasz.
Bo to wszystko jest trochę niepokojące. I tak miałem zaraz iść do Kuby, to go zapytam.
Wkręcacie mnie? Naprawdę sądzicie, że zaprosiłam ducha? Kto wie, dzieją się dziwne rzeczy i jakimś trafem wszystkie wokół ciebie. Masz lepszy pomysł? Nie miałam. Przez kilka dni było spokojnie. Nawet trochę sobie zracjonalizowałam ostatnie wydarzenia. Wtedy zdarzyło się coś, po czym zaczęłam bać się Adama. Wracałam wieczorem z akwaparku. Idąc z przystanku, zauważyłam, że w oknie naszego salonu świeci się światło, co oznaczało, że Łukasz jest już w domu. Kiedy podeszłam bliżej, zobaczyłam zarys sylwetki za firanką. Obeszłam blok i wsadziłam klucz w drzwi, kiedy usłyszałam, jak ktoś wypowiada moje imię. Obejrzałam się. Za mną stał Łukasz. Spanikowałam. Ostatnio było dużo włamań na naszym osiedlu. Chciałam zadzwonić na policję i powiedzieć, że ktoś jest w naszym mieszkaniu, ale Łukasz powstrzymał mnie, mówiąc, że najpierw sprawdzimy, czy to przypadkiem nie mama. Po chwili wyszedł i powiedział, że nikogo nie ma. Nasze rzeczy leżą na swoich miejscach, a światła są pogaszone. Z nerwów odechciało mi się kolacji.
Jesteś pewna, że to było nasze okno?
A jak ci się wydaje, czy ty byś pomylił nasz balkon z innym?
Nie wiem, ale faktem jest, że nikogo tu nie było, więc albo to była gra świateł, albo to Adam.
Tej nocy spałam u Pauli. Miałam dość naszego mieszkania. Niestety następnego dnia i tak musiałam tam wrócić. Starałam się nie przebywać w domu sama, bo zwyczajnie się bałam. W nocy wybudzał mnie byle szmer, a potem nie mogłam zasnąć, nasłuchując kroków. Chodziłam niewyspana i rozdrażniona. Myślałam, że sytuacja jest beznadziejna. Nie miałam pojęcia, że prawdziwy horror dopiero nadchodzi. Była sobota. Wybierałam się z Pauliną na koncert plenerowy w centrum Huty. Brat właśnie wyszedł, a za godzinę miała po mnie wpaść Paula. Byłam w dobrym humorze. Rano zadzwonił Kuba z wiadomością, że Anka wraca do Krakowa i może nam pomóc. Wycierałam się po prysznicu, kiedy usłyszałam dzwonek do drzwi. Krzyknęłam chwileczkę i narzuciłam na siebie szlafrok mamy, który wisiał na drzwiach łazienki. Poszłam otworzyć, spodziewając się, że to Paula przyszła wcześniej. Na klatce stało dwóch facetów.
My do licznika.
Już chciałam ich wpuścić, kiedy pomyślałam, do licznika w sobotę? We dwóch? Przyjrzałam im się. Młodszy był wysoki i dźwigał sportową torbę. Starszy był tęższy, z bujną brodą. Do jakiego licznika?
Gazowego.
Zaraz spiszę, powiedziałam i chciałam zamknąć drzwi, ale ten młodszy zablokował je stopą.
Chwila, panienko.
Odezwał się starszy, wgapiając się w rozcięcie szlafroka.
Co tak nerwowo? Przecież my pomożemy, spiszemy. Patrz, Stefan. Przeszkodziliśmy w kąpaniu, dziewczyna jest cała mokra. Pewnie nic na sobie nie masz pod tym łachem, co?
Znowu próbowałam zamknąć drzwi, ale ten młodszy tylko się zaśmiał i otworzył je na oścież jedną ręką. Pomocy! Krzyknęłam.
O, jaka szkoda. Na klatce nie ma ani jednego sąsiada. Urlopy, koncerty, ludzie się bawią i nikt nie pomoże takiej ładnej dziewczynie. My ten blok już długo obserwujemy, nikt cię tu nie usłyszy.
Do oczu napłynęły mi łzy. To nie może być prawda. Już nabierałam powietrza w płuca, żeby znowu krzyknąć, kiedy ten starszy nagle dał krok do tyłu i szturchnął drugiego. Patrzył przy tym w głąb mieszkania.
A, panienka ma już towarzystwo, a to my chyba adres pomyliliśmy, no to przepraszamy za kłopot.
Nadal wpatrywał się w coś za mną. Nie odważyłam się odwrócić, bojąc się, że to podstęp. Tymczasem oni zaczęli się wycofywać. Kiedy tylko stopa zniknęła z progu, zatrzasnęłam drzwi. Powinnam była wtedy zadzwonić na policję, ale byłam tak roztrzęsiona, że usiadłam na podłodze, objęłam nogi ramionami i rozpłakałam się ze strachu.
Kiedy zadzwonił dzwonek, prawie umarłam na zawał. To była Paulina. Ada, co się stało? Czemu płaczesz? Trzęsąc się, opowiedziałam Paulinie, co się wydarzyło. Przerwała mi w połowie, mówiąc: Ada, dzwonimy na policję. Nie zdążyłam ci powiedzieć, co widziałam pod blokiem. Ratownicy wynosili na noszach sąsiadkę z klatki obok. Ktoś ją napadł. Była nieprzytomna. To musieli być ci sami goście. Dzwonimy. Powiedz mi tylko jeszcze jedno. Czemu oni odpuścili i sobie stąd poszli? To pytanie, a może raczej odpowiedź na nie, zmieniło wszystko. Kiedy złożyłam zeznania i wróciłam do domu, pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, był telefon do Kuby. Powiedziałam mu, że nie potrzebujemy jednak pomocy Anki. Wreszcie połączyłam fakty. Adam mnie nie prześladował. Cały czas mnie chronił. To właśnie jego zobaczyli ci dwaj faceci i nawet nie chcę myśleć, przed czym mnie to uratowało. Pilnował mieszkania, stojąc w oknie, kiedy złodzieje obserwowali nasz blok. Nie wiem, przed czym chciał mnie ustrzec, chowając mi wtedy klucze w ostatni dzień szkoły, ale na pewno miał swoje powody. Żyjemy w zgodzie. Czymkolwiek jest Adam, najwyraźniej mnie lubi. Czasem wyczuwam jego obecność. Wiem, że mi się przygląda, kiedy wieczorami czytam w łóżku. Czasem, kiedy siedzę przy komputerze, staje za mną i zagląda mi przez ramię, tak jak w tej chwili. Dziękuję, Adam.
Może.